Uroczyście przysięgam. Uroczyście przysięgam. Wejść na drogę samodoskonalenia i poświęcić moje ciało i umysł obronie praw człowieka oraz innych istot czujących, solidarnie z moimi współkompankami i współkompanami
Solidarnie z moimi współkompankami i współkompanami
z Homo Commando. Ramię w ramię.
Ramię w ramię.
Myśl w myśl.
Myśl w myśl.
Od dziś do zawsze.
Od dziś do zawsze.
Przysięgam.
Przysięgam.
Dobrze. Teraz, jeżeli chcecie, możecie klękać, jeżeli nie chcecie, to, nie mo- to możecie nie klękać.
Ale na jedno kolano.
Tak. Niniejszym mianuję Cię homokomandosem.
Czym?
Mianuję Cię homokomandosem. Mianuję Cię homokomandosem. Gratuluję. Oklaski teraz.
Brawo!
Tak.